Cześć, jestem Dagmara, jestem trenerką Visual Merchandisingu, zajmuję się projektowaniem ekspozycji w punktach sprzedaży, zajmuję się szkoleniami z zakresu tego, jak warto jest układać ekspozycję w punkcie sprzedaży oraz jak warto jest aranżować witryny w punkcie sprzedaży, żeby ta sprzedaż wzrastała. Zapisując się na ten webinar, możesz oczekiwać tego, że opowiem o najważniejszych trendach, jeżeli chodzi o aranżację witryn i tak naprawdę ta wiedza będzie przeznaczona dla wszystkich tych przedsiębiorców oraz dla tych osób, które pracują w punktach sprzedaży tak zwanej offline'owej, czyli w takich realnych sklepach. Opowiem o tym, na co warto jest zwrócić uwagę, jakie praktyki, jakie procedury warto jest wdrożyć, o jakie elementy estetyczne warto jest zadbać w punkcie sprzedaży, żeby te punkty wyglądały lepiej i żeby przyciągały wzrok klientów i żeby motywowały klienta do wejścia do salonu. Zapisując się na ten webinar, zapisałeś się jednocześnie na moją listę mailingową i raz w tygodniu w niedzielę będziesz otrzymywał film, w którym będą przekazane takie najważniejsze informacje odnośnie działań związanych z ekspozycją w punkcie sprzedaży. Te filmy mają na celu zainspirować Ciebie do tego, żebyś budował lepsze, bardziej atrakcyjne i lepsze sprzedażowo e, aranżacje witryny. Pamiętaj też o tym, że możesz na mnie liczyć, jeżeli chodzi o wsparcie w tematach visual merchandisingowych, marketingowych w punkcie sprzedaży. Realizuję takie projekty jak SklepoweRewolucje, realizuję też takie projekty jak po prostu szkolenia z visual merchandisingu w punkcie sprzedaży, na witrynie oraz bezpośrednio w sklepie. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, zadaj je, w, e, wyślij do nas po prostu informację i cóż, widzimy się na najbliższym webinarze.